Jaki rodzaj relacji bardzo silnie odmienia los człowieka? W tym filmiku doktor Torsunov mówi o pewnym rodzaju relacji, które potrafią bardzo silnie odmienić los człowieka, zarówno na korzyść, jak i na niekorzyść, w zależności od tego, w jaki sposób do tych relacji podchodzimy.
Я не могу заметить отношений,
Nie mogę nie zauważyć pewnego rodzaju relacji, który bardzo silnie potrafi odmienić los człowieka, a są to relacje z osobami rozwiniętymi duchowo lub też nierozwiniętymi jeszcze duchowo, ale starszymi rangą czy stażem na tej ścieżce duchowego rozwoju.
И это отношения с духовно развитыми или даже неразвитыми, но старшими на духовной
Zrozumcie, że są to osoby wyjątkowe, to są osoby, które znajdują się pod szczególnym nadzorem Boga.
Это люди особенные. Они находятся под особым присмотром Бога.
Jeżeli ty wkroczyłeś w jakąś wiarę, jesteś osobą wierzącą, ale mówisz, że ci wierzący to są do bani, no cóż, zastanów się, kto tak naprawdę decyduje o tym, jaki jest człowiek, o jakości człowieka.
Вот, например, ты вошел в какую-то веру, какую-то верующих, и ты говоришь, а эти верующие, это отстой. Ты решаешь.
Czy to ty o tym decydujesz, czy może Bóg?
Ты решаешь.
Widzisz, jeżeli uważasz, że to ty o tym decydujesz, to Bóg ci pokaże, kto tak naprawdę decyduje.
Если ты считаешь, что ты решаешь, дальше покажет, кто решает.
Zrozum proszę, że osoby wierzące w Boga są ludem Bożym. To są bardzo szczególne dla Niego osoby.
Потому что верующие — это его люди, это не твои.
To nie są twoi ludzie. Widzisz, pewna wierząca osoba pojechała do pewnego świętego miejsca w Indiach i ona się tam poruszała na rikszy.
Верующая ехала в одно
Czasem w świętych miejscach znajdują się jakieś ścieki, kanalizacja tam jest na wierzchu przy drodze, jakieś świnki sobie chodzą, zwierzęta.
И там в этом святом месте еще канализация, вверху канализация,
Ponieważ nie są to jeszcze bardzo rozwinięte cywilizacyjnie miejsca, ale są to miejsca święte, dlatego że żyły tam święte osoby.
там эта девушка как-то
Jak ona tą rikszą jechała, to ten jej rikszarz, kierowca, on sobie śpiewał jakieś modlitwy, jakieś religijne pieśni, ale ona zamiast y, zwracać uwagę na to, co czyste i wzniosłe, cały czas denerwowała się tym, że tutaj śmierdzi, tutaj ścieki, ten kierowca taki przepocony.
заправлял религиозную. Вот. И ее шофер, ну, бедный жарко, вот. И пел духовные
No wiadomo, że był przepocony, przecież tam jest gorąco, a on jeżdżąc tą rikszą pocił się, ponieważ pedałował i to wymagało pewnego wysiłku, ale to nie zmieniało faktu, że to miejsce było miejscem świętym, więc ta dziewczyna, ona popełniała zniewagi, obrazy w ten sposób.
И она на педалировала. Ну, вроде бы она не поняла что это святое место. Дальше она, то есть она совершала оскорбление, направо и налево. Ну, в чем приехала?
Warto by się zastanowić, po co tak naprawdę ona tam pojechała, skoro skupiała się tylko na tym, co negatywne, co takie powierzchowne.
Не понял. В общем, дальше. То есть она вот неожиданно
To pokazuje, że ona tak naprawdę nie rozumiała tego, po co się jeździ do takich miejsc i o co w tym chodzi. Była taka sytuacja, że jak ona jechała tą rikszą, to niespodziewanie kierowca musiał zmienić kierunek jazdy, zahamować.
канала. Естественно, он на месте там где там рядом два на
Tam obok tej, tego miejsca, w którym oni przyjeżdżali, znajdował się kanał ze ściekami. Wiecie, jak, jak to z rikszą. Ona ma trzy koła, jedno z przodu i dwa po bokach, więc kiedy następuje takie gwałtowne hamowanie, no to riksza się czasem przechyla.
резкая остановка
I kiedy to się zadziało, to w wyniku tego impulsu na, nagłego zatrzymania Ona wypadła z tej rikszy i zaczęła lecieć w kierunku tego kanału.
и
I kiedy tak leciała, ujrzała przed oczami obraz Boga, który przemówił do niej słowami: to nie twoja sprawa, czy moje sługi, czy osoby we mnie wierzące są czyste, czy nieczyste. A następnie ona wpadła na tą ubrudzoną tymi ściekami świnię, która sobie tam chodziła, i razem z tą świnią wpadła do tego kanału pewnego, pełnego fekaliów, nieczystości. W konsekwencji nie tylko sama zaczęła śmierdzieć, ale też ociekać tymi ściekami. I co się zadziało następnie?
Она вся вонять.
Następnie ten śmierdzący jej zdaniem rikszarz przepocony spokojnie zszedł z tej rikszy, dalej śpiewając swoje modlitewne pieśni.
Он продолжал петь духовные песни, вежливо, добрым образом
Łagodnie się do niej uśmiechnął, podszedł, wyciągnął ją z tego śmierdzącego, pełnego brudów kanału i pomógł jej, bardzo dobrze ją traktując, łagodnie ją traktując, z uśmiechem, z powrotem wsiąść na rikszę, czystą rikszę, zupełnie nie przejmując się tym, że ona była cała utaplana w tych nieczystościach.
улыбнулся ей. Осторожно подошел относиться людям. Улыбилась ему. Дальше все. Он запомнил и все. Но если вы критикуете
Co się zadziało później? Później pomógł jej wyczyścić jej strój i spokojnie ruszył dalej, dalej śpiewając swoje modlitewne pieśni.
знайте, что это будет жизнь. Потому что Бог любит. И точно так же, как милость есть, это тоже милость.
Czy to dobra historia? Czy ona wam się podoba?
Но если, не дай Бог, суждено было критикнуть святого человека, то ваши вся жизнь.
Zapamiętajcie proszę, że wam taka historia może się i nie przydarzyć, ale powinniście wiedzieć, że jeżeli krytykujecie osoby wierzące, to może bardzo, ale to bardzo namieszać wam w życiu. Dlatego, że Bóg kocha wszystkich i On jest miłosierny, ale miłosierdzie ma różne oblicza i należy wiedzieć, że jeżeli ty, nie daj Boże, obrażasz czy krytykujesz osobę drogą Bogu, osobę wierzącą, świętego człowieka, to potem całe twoje życie może ulec stopniowej degradacji.
Поэтому обратите внимание, сколько я уже понял. Я уже говорил вам на одном прошлом лекции вчера, говорил, я встретил в жизни грешную душу. Много жизней назад. Теперь почему я до сих пор не взлетел?
Twój rozwój duchowy może zostać zahamowany na dłuższy czas.
Причина только одна, что в следующей жизни я оскорбил святого большого жирное дерьмо.
I to trzeba rozumieć i wiedzieć. Wiecie, ja też, nie wiem już, czy wam o tym mówiłem na jakimś innym wykładzie, czy nie, ale ja zdałem sobie sprawę, że ja też kiedyś tak się zachowałem, ja też kiedyś obraziłem bardzo świętą osobę.
Нормально? Но все равно потом там, в том святом, который оскорбил, она вышла из.
Skąd ja o tym wiem? Jak ja się o tym dowiedziałem?
И, дорогие друзья, это самое главное, что я сегодня понял.
Dlatego, że przez bardzo długi czas ja miałem zahamowany swój rozwój duchowy. Przyczyna takiego stanu jest tylko jedna, a jest nią to, że ja wcześniej w życiu, w poprzednim jakimś życiu, bardzo obraziłem pewnego świętego człowieka.
Потому что это жизнь. То есть не надо критиковать люди, переходят на духовный путь, святые вещи.
A takie coś potrafi zahamować rozwój duchowy, postęp duchowy.
Это право об критике сердце остается наполненным, и Бог выжигает его Бога
Rozumiecie, jak to się dzieje? Już tłumaczę. Widzicie, kiedy obrażacie to, co święte, kiedy krytykujecie święte osoby czy święte miejsca, to to powoduje, ta krytyka powoduje, że to, co czyste i święte, jakby wychodzi z waszego serca.
Все, самое главное, что если очень сокровенное выражение. Не прийти, допустим, перед вами мощи святого человека, а вы пришли в это место в церковь попросить там
Tracicie do tego w pewnym sensie dostęp. Dlaczego tak się dzieje? Co trzeba tak naprawdę wiedzieć? Co jest najważniejsze w tym, co dzisiaj chciałem wam przekazać?
сказать там обряд, а мне сразу какие люди верующие.
Najważniejsze jest to, że pod żadnym pozorem nie powinno się krytykować osób wierzących lub osób, które kroczą już ścieżką duchową.
Ну, по-доброму, а там там стал там злой там.
Szczególnie tych, które są jakby dłużej stażem od was, czy wyżej rangą od was na tej ścieżce duchowej.
Нельзя себя там оскорблять, хочется вести. Это может быть как раз намек что отношения с этими людьми.
Dlatego, że pamięć o tej krytyce wobec nich, ona pozostaje w waszym sercu bardzo długo, przez bardzo długi czas.
Видели, как человек там деградировал по этой зоне, орал, там это все стало.
I w konsekwencji Bóg dystansuje się od osób, które tak robią, od osób, które krytykują, osoby wierzące.
Почему? Потому что он оскорбил эту зону святую. Вот вы пришли в зону, да, храма, пришли в святое место, там христиане, там святых людей,
I to jest najważniejsze, co powinieneś wiedzieć. Dlatego, że związek duchowy, relacja z Bogiem to jest bardzo intymny związek. Jeżeli ty przyszedłeś, dajmy na to, do jakiegoś świętego miejsca, czy do miejsca, gdzie znajdują się jakieś relikwie, jakaś świątynia, kościół i postępujesz tam niewłaściwie, no cóż, zrozum, że w takich miejscach znajdują się różni ludzie, ludzie wierzący i tam trzeba zachowywać się w taki bardzo schludny, taki ostrożny, rozważny sposób, pełen szacunku sposób, ponieważ w takich miejscach znajduje się bardzo szczególna strefa.
Это место святое. Нужно очень. Если что-то не так сделал, сразу извиняйтесь, месте. Если, не дай бог, что-то не так сразу пожалуйста, сразу простите, придете, потом Понятно, там не классно.
W tej strefie, strefie świętości, bardzo niebezpiecznym jest źle się zachowywać, obrażać, czy to miejsce, czy to co święte, czy krytykować to, ponieważ to może prowadzić do zahamowania twojego rozwoju duchowego.
А там все классно.
Sami widzimy, czy w Delhi, czy w jakichś innych miejscach, że ktoś się wygłupia w tych świętych miejscach, że podśmiechuje z nich. Takie osoby bardzo oddalają się od Boga. Dlaczego? Od świętości. Dlatego, że obrażają tą świętą strefę, do której przybyły, czy do której się odnoszą. Dajmy na to, przyjechaliście do jakiegoś świętego miejsca, do kościoła, do, do miejsca, gdzie znajdują się jakieś święte elementy. Powinniście rozumieć, że są to miejsca wyjątkowe i trzeba się zachowywać w bardzo szczególny sposób. Jeżeli zrobiłeś już coś bardzo takiego niefajnego, jeżeli już obraziłeś czy świętą osobę, czy takie miejsce, to powinieneś po prostu szczerze w sercu za to przeprosić lub przeprosić tą osobę. I Bóg natychmiast tobie wybaczy, dlatego że Bóg nie karze dla idei karania. Kara tak naprawdę jest po to, żeby pokazać człowiekowi, który albo udaje, że wszystko fajnie, albo który nie rozumie, że źle postąpił, że nie do końca tak jest, że takie zachowanie nie jest miłe Bogu. Podsumowując, warto wiedzieć o tym, że relacje z osobami rozwijającymi się duchowo są bardzo szczególnymi relacjami, ponieważ one potrafią bardzo silnie odmienić los człowieka, albo zniechęcając nas do rozwoju duchowego i hamując ten rozwój w sytuacji, w której krytykujemy czy święte miejsce, czy świętą osobę, czy to, co związane z duchowością, lub wpływając bardzo budująco na człowieka w sytuacji, w której staramy się z ogromnym szacunkiem i ostrożnością podejść do osób, które są na ścieżce duchowego rozwoju. Warto także wiedzieć, że osoby, które są osobami wierzącymi, to są osoby bardzo bliskie Bogu, osoby, które mają z Nim szczególny rodzaj relacji. I w związku z tym, kiedy krytykujemy takie osoby, to tak naprawdę szkodzimy sami sobie, dlatego że to w naszym sercu, w konsekwencji takiego zachowania, pozostaje pewien niesmak do rozwoju duchowego, co może bardzo spowolnić nie tylko nasz rozwój duchowy, ale zablokować nam dostęp do tego, co święte, co dobre, co czyste w życiu.